Można z tego strzelać. Witam, Wiking z tej strony. Dzisiaj kolejne zajęcia. Wystartowaliśmy znowu po przerwie noworocznej, świątecznej i tak dalej, i tak dalej. Także w końcu udało nam się wystartować, tak jak wspomniałem, z zajęciami. Dzisiaj dużo ruchu, dużo przeniesień, dużo wszelkiej maści zmian pozycji, wejścia w pozycję, wyjścia i tak dalej. Także dość przekrojowo, ale dobra, chłopaki tak, warunki bezpieczeństwa. I każdy egzemplarz broni traktujemy tak, jak był załadowany i wszystko, co się z tym wiąże, tak? Czyli nie flagujemy klamą po kolegach, kultura pracy na spuście, to znaczy, że przy przemieszczaniu się, czy przy jakiej innej czynności nie strzelanie, chciałbym, żeby palec znajdował się poza obrysem spustu, najlepiej trzymać go sobie na szkielecie. Jeżeli pojawiają się w trakcie strzelania jakiekolwiek pytania i tak dalej, tak to od razu, od razu, od razu pytać. Nie ma głupich pytań, jeżeli chodzi o strzelanie. Od razu 10 metrów będzie z pierwszego magazynka 10 strzałów do strefy alfa, z tą różnicą, że przede wszystkim skupiamy się tutaj na budowaniu celności i precyzji, tak? Chcemy zrobić jak najlepszą grupę, nie ma tutaj absolutnie żadnej presji czasu, ani żadnej presji, jeżeli chodzi o normy tego drilla. Tak jak mówię, izolujemy sobie tutaj te wszystkie rzeczy, fundamenty, tak? Czyli postawa, budowa chwytu, praca na języku spustowym i wizualizowanie sobie miejsca trafienia na tarczy. Im lepsza grupa w tym drillu, tym lepiej, tak? Jeżeli zajmie Wam to 2-3 minuty, spoko, to nikt Was nie goni, pamiętajcie o tym. Chciałbym, żebyśmy przede wszystkim skupili się w tym pierwszym zajeździe na takim rozgrzaniu i na skupieniu się na fundamentach, ok? Kolejne ćwiczenie będzie polegało na biegu wahadłowym, gdzie będziemy sobie biegali między skrajnymi tarczami i z każdej z pozycji strzeleckiej będziemy mieli do strzelania tarczy dwukrotnie. Od linii piątego. Tak jest. Chłopaki, rzecz polega na tym, że tarcza lewa, skrajnie lewa, to jest miejsce, z którego zaczynamy w tym zajeździe, tak? Następnie masz do strzelania tarczy dwukrotnie, przemieszczasz się do tarczy prawej i Skrajnej prawej.
Skrajnej. Jasne?
Dobiegamy do samego końca, tak? Czyli chodzi o bieg wahadłowy. Dwa strzały. Na razie tyle, ok? Potem będziemy sobie...
2-2.
Tak jest, 2-2. Potem będziemy sobie zmieniali stronę, a później będziemy dodawali kolejne kombinacje, jeżeli chodzi o bieg. Jesteś gotów? Uwaga. 5,19. Krok tylko dalej, Louis, dobiegnij, dobra? Jeżeli idziemy na 10 metrów i to wszystko jest rozpierdzielone jak sito. Dopóki nie osiągniemy maksymalnego skupienia na tych dystansach typu 15-10 metrów, to tu mogą być mistrzowskie czasy, ale jeżeli trafi się cokolwiek innego, 7, 8, 9 metrów, to gwarantuję Wam, że to się zacznie rozjeżdżać, nie? Każdy trening, ja przynajmniej tak robię, staram się budować od statyki, od zbudowania precyzji statyki. Pamiętajcie, że strzelanie dynamiczne, ono się wywodzi jakby nie było ze strzelania statycznego. Jeżeli nie będziemy w stanie robić odpowiedniej grupy i nie będziemy w stanie odpowiednio celnie strzelać, to jest na razie strzelanie na farcie, tak? Jeżeli powtórzysz to samo 10 razy bez alfy, to wtedy to okej, to powiem, dobra, mój błąd, nie? Ale na razie to jest strzelanie na farcie.
Drugi zajazd, chłopaki, od prawej strony do lewej, tak? Gotów? Uwaga. 5,87, tutaj już uciekło. Środek, tak żeby znajdować się pomiędzy tą linią. Mamy do ostrzelania tarczę środkową, następnie wyjście do tarczy lewej. Z tarczy lewej mamy do ostrzelania znowu tarczę skrajną i tarcza skrajnie prawa. Czyli na razie środek, lewo, prawo. Ok? 6. 7,94 za szybko. Wasze strzelanie musi być dostosowane do ruchu waszej broni. Jeżeli rzeczywiście złapię ten pistolet tak, że on odskakuje na te 2-3 mm, to mogę sobie pozwolić na takie szybkie splity. Ale jeżeli z boku widzimy, że ta klama mocno odskakuje, to nie ma szans na to, żeby na tej odległości i przy takim splicie zmieścić dwie alfy. Dlatego dostosujcie tempo strzelania do tego, jak przyrządy wracają na cel. Broń pracuje, tak? Ona odskakuje, odskakuje. Nie mogę strzelić po pierwszym strzale, który wszedł ładnie, ale lufa odskoczyła, a ja od razu ciągnę za spust. Bo to ewidentnie teraz, jeżeli, tak jak tutaj było, dwa odskoczyły na lewo, to ewidentnie w moim odczuciu to jest brak docisku lewej ręki. Gdzieś po tym, jak ta broń podrzuciła, ta ręka już lekko odpuściła i padał w tym momencie strzał. I to idealnie, zobaczcie, że te dwa czarki były niemalże w tym samym miejscu, czyli ten błąd jest powtarzalny. Jeżeli na tym etapie tego nie wyeliminujemy, to później jak będziemy szli dalej, to będzie dużo ciężej. Zwolnijcie, chłopaki, to strzelanie tam, gdzie wam to mocno odskakuje. Lufa wraca na cel, oddaje drugi strzał. Środek, prawo, lewo. Marcin? Swingu. Chodzi o to, żeby lekko już rzucić ciałem w kierunku ruchu, żeby oszczędzić ten czas na nabieranie pędu do ruchu. Ok? Uwaga. 6,55 z jednym czarkiem. To było na wyjściu. Ok, dobra, to lecimy sobie dalej. Marcin, chodź, już ci tłumaczę, o co chodzi. Teraz mamy tak. Dokładamy sobie do tego kolejną długość.
Ok?
Czyli mamy środek, lewo, prawo i lewo.
Ok, czyli dwa przebiegi.
Tak jest. Czyli dodajemy kolejną długość przebiegu. Tak, wejdź dobrze. Tak jest. Złap, złap stabilnie obraz. Dobrze. Super, o to chodzi. 13,27. To jest twoje tempo strzelania. O kolejną długość, nie?
Dodajemy Czyli robimy środek, lewo, prawo, prawo, lewo.
Dokładnie.
Czyli robimy skrajne po dwa razy, po prostu.
Tak jest, dokładnie. Uwaga. Tak, o to mi chodziło.
Dobrze. Tak jest, 9,49. Bardzo ładne to wyjście, Marcin. O to mi tutaj chodziło. Teraz tylko... Dobra, teraz sobie wykorzystamy te taśmy, które tutaj mamy naklejone.
Dobra, które te?
Tak. Więc mamy, chłopaki, tak. Teraz dodajemy sobie ruch, tak jak poruszaliśmy się horyzontalnie. Dodamy sobie teraz do tego trochę ruchu w tył, czyli musimy pilnować zachowania kątów, tak? Tutaj już się nam dystans troszeczkę wydłuża. Mamy 7 metrów. Zdobycia. Mamy środkową tarczę. Przemieszczamy się do kwadraciku tutaj tego, gdzie mamy tę linię. Mamy do ostrzelania tarczę skrajną. Przemieszczamy się do kwadraciku, który jest tutaj, wyrysowany na ziemi. I mamy do ostrzelania lewą skrajną tarczę.
Lewą skrajną.
Tak.
Idę po środkę.
Czyli gramy na środkową, prawą skrajną i lewą skrajną. W pierwszej sekwencji zaczynamy sobie środek, prawo, lewo. W kolejnym zajeździe znowu zmienimy sobie stronę. Jeżeli chodzi o ruch z bronią do tyłu. Po strzelaniu, bam, bam, lufa musi zostać skierowana do głównego kulochwytu. Czyli zrobię to w ten sposób. Ja jestem leworęczny, jeżeli będę biegł na swoją stronę prawą, to będę trzymał sobie w ten sposób. Jeżeli biegłbym w drugą stronę, po strzelaniu mogę zostawić pistolet w ten sposób. Pilnować tylko trzeba tak zwanego flagowania, tak? Żeby nie było sytuacji, że broń jest czysta, sprawdzona, żeby nie było sytuacji, że będę biegł i przeflaguję sobie po ramieniu, tak? Dlatego musicie bardzo uważać na to, żeby tutaj szczególnie jak będziecie przemieszczali się na swoją słabą stronę, żeby nie przejechać wylotem lufy po swoim ramieniu, ok? Na początku powoli, później sobie będziemy znowu powolutku przyspieszać. Że na tych bliskich tarczach pozwalał sobie na dużo szybsze strzelanie, to już sam widział, że 10 metrów to już jest dystans wymagający, szczególnie po tym, jak trzeba wejść się ustabilizować, tak? Tak jest, dlatego na 7 metrach była zdecydowanie różnica w szybkości strzelania niż na 10. I tego pilnujcie. I oczywiście kąty, tak? Najważniejsze kąty, żeby nie złamać kąta bezpieczeństwa i nie przeflagować sobie klamą gdzieś tam po części ciała, ok?
Ale widziałem, jak gościu
Na spokojnie, nie? Najpierw się powoli przemieść. Gotów? Uwaga. Cześć, sorry. Jeszcze raz. Uwaga.
to nie wygląda.
Tak jest. Dobrze, o to chodzi. Ustabilizuj. 12,04.
No nie to samo. No i chłop robił tak. Ja kurwa zbladłem, nie?
11,70. Chłopaki, przechodzimy sobie płynnie do tak zwanego X-Drill. X-Drill będzie polegał na tym, że będziemy ostrzeliwali już tarczę z pięciu pozycji. Zaczynamy sobie od środka.
Jasne?
Od środka biegniemy do lewej, do przodu, do linii 5 metra.
Lewo?
Tak, wracamy na środek.
Tutaj. Stąd mamy znowu do oddania dwa strzały. Przemieszczamy się na linię 5 metra skrajnie prawą. Mamy znowu do oddania dwa strzały. Wracamy do środka. Mamy znowu do oddania dwa strzały. Długie ramię lewe, czyli tutaj się chowamy w ten kwadracik. Z tego kwadraciku mamy znowu tarczę skrajnie lewą, środek, tarcza środkowa i prawa.
Czyli tu już będzie wymagana wymiana.
Bam, bam. Tak. Jesteś gotów? Uwaga.
To wracamy?
23,07. Tu kończysz, tu kończysz. Dokładamy do tego już rzecz, która jest chyba najtrudniejsza w strzelaniu, czyli strzelanie w ruchu. Na początku chciałbym przede wszystkim, żebyście skupili się na tym, żeby było to zrobione wolno, tak, bezpiecznie. Znowu standardowo czekamy, aż przyrządy wrócą na cel, żeby sobie to płynnie ostrzelać. Założenie tego toru jest dość proste, tak? Mamy do ostrzelania trzy tarcze. Tarczę tutaj tą na wprost, tarczę tą tutaj z lewej strony i tarczę tą, która jest bliżej mnie też z prawej. Teraz na czym polega tutaj szkopuł w tym strzelaniu? Zwróćcie uwagę, że jeżeli zbyt szybko będę ostrzeliwał tą tarczę, to rażę te tarcze, które są z tyłu, a tego absolutnie nie chcemy. Ok? Czyli zobaczcie, trzeba znaleźć sobie na tyle odpowiedni kąt, żeby po ostrzelaniu tej tarczy, która jest na wprost Was, już staramy się robić to w ruchu. Czyli wchodzę sobie dwa strzały, wchodzę na tą tarczę i tak naprawdę mogę zacząć strzelać dopiero w momencie, kiedy tamta tarcza mi się ukaże. Jeżeli zacznę strzelać wcześniej, to istnieje ryzyko, że rażę tamtą tarczę, a tak jak mówiłem, unikamy tego, tak? Czyli wychodzę sobie do boku, jak zaczyna ukazywać mi się tamta tarcza, mogę dopiero strzelać. Zobaczcie, że to mamy strzelanie w ruchu na dość bliskim dystansie, ale pamiętajcie o tym, o czym mówimy od samego początku, o kątach, tak? Wychodzę, mam do ostrzelania tą tarczę, jak najszybciej przemieszczam się tu i podobnie jak z lewej strony, czekam, aż wyłoni mi się z prawej strony ta tarcza, żebym miał bezpieczny kąt strzelania i dopiero mogę ostrzelać tą tarczę. Ok? Miejcie na uwadze, że tamte tarcze, te dwie ostatnie na samym końcu, po lewej i po prawej stronie, to są no-shooty, tak? Czy gdzieś tam w tej nomenklaturze taktycznej cywile, których nie chcemy razić. Dlatego musicie tutaj sobie zakodować w głowie, że po wyjściu na lewą stronę nie mogę jej zbyt szybko strzelać, bo rażę tamtą tarczę. Także mimo tego, nawet jeżeli tutaj szybko skrócę dystans, to i tak, i tak muszę wyjść dość mocno do lewej strony, żeby nie razić absolutnie tamtych tarcz. Raz, żeby nie razić tamtych tarcz, a dwa, żeby nie balić z boku, nie? Zobaczcie, ile tu już, jak te ściany wyglądają, nie?
Tą też robimy w ruchu.
Tak, tą też możemy robić w ruchu.
Strzelec gotów? Uwaga!
Boczną tarczę, czyli teraz grają te dwie skrajne tarcze. Czyli mamy teraz tak, ruszamy sobie podobnie jak zaczynaliśmy tutaj, tak? Ta tarcza, ta tarcza, ta tarcza, z tą różnicą, że jak już ostrzelamy tą tarczę, dokładamy sobie, jak już ostrzelamy tą tarczę, dokładamy to, co robiliśmy na początku, nie? Czyli dobiegamy do samego końca, zmieniamy pozycję sobie na lewą stronę i dopiero tą tarczę możemy ostrzelać z tej pozycji, ok?
Jasne, jasne.
Uwaga. Rozładuj. 11:48. Ruszać ciałem, to co Marcin mówi, tak? Jeżeli skończyłem przebieg i mam taki odruch, że gdzieś tam, nie wiem, coś mi nie poszło i tak dalej, to robię to tu, nie? A nie, że gdzieś jest jakikolwiek ruch, próbuję się odwrócić, czy nie wiem, ktoś mi woła z tyłu, to z bronią tutaj, tak?
Jeżeli broni.
Z jednej, z drugiej strony, ale zobaczcie, jest w pełni bezpiecznie, tak? A każde skrócenie broni tutaj będzie powodowało to, że zobaczcie, znowu ten kąt się skraca, nie? Czyli każdy ruch tutaj z ciałem, zobaczcie, ta broń się kręci. I z tyłu to wygląda, jakby naprawdę ten kąt był łamany. Nie?
9,24 jedno czarne.
Tutaj zrobiłem jeszcze jedną cwaniaczką rzecz, nie wiem, czy zauważyliście. Do tej tarczy zacząłem strzelać dość późno, a wiecie dlaczego? Bo i tak, i tak musiałem się tam zatrzymać, żeby strzelać tamtą, nie?
Ale to ten odpoczynek już wykorzystałeś sobie.
No, ale jak to wykorzystałem? Tu, żeby przyspieszyć, nie? Ten ruch. Tu miałem czas na to, żeby zerwać, a i tak, i tak wiedziałem, że tamtą tarczę będę musiał strzelać, więc tą sobie strzelałem na tak zwane ustabilizowanie. Czyli wykorzystałem ją blisko, bam, bam, żeby miał pewne dwa strzały i dopiero tutaj mogłem sobie płynnie wyjść, nie? Czyli widzicie tutaj to urwanie czasu czasami jest w takich dziwnych miejscach, nie? Może mogłoby się wydawać, że strzelone w sumie w miarę równo, ale gdzie urywam, tak? Tam, gdzie mogę na ruchu, nie?
No i tak zatrzyma się lekko.
Dokładnie, bo zobaczcie, że wtedy jest mi raz, że wchodzę sobie na tą prawą tarczę skrajną, już w momencie, kiedy oddałem pierwsze strzały, także już zobaczcie, mam broń w celu, nie? Jeżeli tą tarczę, tą drugą od prawej strony zacznę strzelać zbyt szybko, to i tak, i tak muszę tam dobiec do końca i znowu zacząć strzelać, nie? Rozumiecie? Uwaga. Tak. I zrywaj, zrywaj, tak jest. Tak, i dawaj, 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 dawaj. Dobre, 9,32. Tak. Zrobić no shooty, bo właśnie wtedy to sprawdza tą świadomość strzelecką, bo ktoś może strzelić to zarąbiście szybko, tak? Bo jeżeli, zobaczcie, ja tak naprawdę mógłbym strzelać to już z tego miejsca, ale to będzie powodowało, że będę ostrzeliwał właśnie tamte tarcze, nie? A my tutaj przyjmujemy sobie tą formułę taką, powiedzmy, bardziej taktyczną, czy zbliżoną do tego nawet, co Marcin strzela, czy Piro, czy IDPA, gdzie już musimy pilnować tych kątów, nie? Poza tym, nawet nie daj Boże, gdyby przyszło Wam kiedykolwiek użyć broni, czy wykorzystać broń, To wyobraźcie sobie, że tutaj macie sytuację, gdzie macie trzy cele, ale tam macie z tyłu osoby postronne, nie? I chodzi mi też o to, żeby w waszej głowie wzbudzić świadomość, czy poczucie tego, że to nie jest, że ja wyciągam klamę i strzelam jak na filmach do wszystkiego, co się rusza, nie? Tylko czasami rzeczywiście muszę wyjść metr, dwa do boku, żeby złapać odpowiedni kąt, żebym nie raził potencjalnie osoby, tak?
Przez gościa przejdzie, a możesz trafić postronnego.
Osoby z boku, dokładnie. Ok, ładuj, przeładuj. Dzięki i zapraszam na kolejne zajęcie.